Te pięć obiektów turystycznych, które będę wynajmował. W ogóle słuchajcie, nie spotkałem się jeszcze, żeby ktoś miał to w takim, w takiej koncepcji, że ma pięć różnych, naprawdę różnych, bo zobaczcie, no glamping, tiny house, domek na drzewie, domek murowany i domek drewniany, nie? To jest pięć różnych fajnych, ciekawych obiektów. Jeśli fajnie sobie to zwizualizuję i potem będę to konsekwentnie, wiecie, realizował już w rzeczywistości, czyli wiecie, fajna infrastruktura, do tego mobilna sauna, <laughs> na pewno bania, jeszcze mnóstwo innych rzeczy. Nawet wymyśliłem sobie taki mały mini park albo plac zabaw dla dzieci. Cześć moi drodzy, znajduję się teraz w Tiny House'ie, czyli w domu, e, domku mobilnym, który będziemy teraz wyposażać w instalację elektryczną. Tam za mną, słuchajcie, znajduje się właśnie przewody i sprzęt do tego. Ale dzisiaj tak naprawdę chciałem Wam powiedzieć o dwóch rzeczach, mianowicie o tym, co możemy zrobić, kiedy nasz plan, który sobie ustaliliśmy, może się zawalić, że należy wtedy znaleźć plan B, znaleźć jakieś koło zapasowe, znaleźć jakieś wyjście z sytuacji oraz o tym, co trzeba robić w życiu, aby się realizować. Słuchajcie, ja zawsze robiłem to, co chciałem robić, ale teraz ostatnio po rozmowie z Benedyktem, gdzie rozmawialiśmy przez godzinę czasu na temat moich spraw, nie? Mojego życia zawodowego i osobistego, wyciągnąłem kilka bardzo istotnych wniosków tak naprawdę, które pozwolą mi jeszcze bardziej i efektywniej i rozsądniej chyba działać, jeśli chodzi o rozwój swój i swoich chyba najbliższych, bo moi drodzy, wpadłem na genialny pomysł. Jak wiecie, że skończyłem budować Tiny House'a, wybudowałem do niego taras, kończę budować domek na drzewie, mikrodomek na drzewie, który będzie miał duży taras. I jeszcze buduję ten domek murowany, który jest już wykończony, tak jakby stan surowy zamknięty, czyli mamy dach, okna, rolety zewnętrzne, muszę zrobić środek. I mam też, słuchajcie, glamping, możliwość kupienia glampingu, czyli takiego namiotu sferycznego, słuchajcie, takiej kopuły. I jeszcze mam domek modułowy, <laughs> więc w zasadzie w istocie rzeczy mam, słuchajcie, pięć obiektów turystycznych, które chciałbym wynajmować. I słuchajcie, wpadłem na taki pomysł, oznajmiłem to mojej żonie dwa dni temu, że moim celem przez najbliższe trzy lata, takim głównym i najważniejszym, będzie to, aby na działce, którą już formalnie, notarialnie przepisałem sobie tydzień temu czy dwa tygodnie temu już na, na, na siebie, będę budował pięć właśnie tych obiektów, czyli słuchajcie, dom murowany z czerwonej cegły, piękny, pięćdziesiąt trzy metry, Tiny House, wiecie, z tym tarasem, który mam, mikrodomek, który tu buduję obok, dom modułowy, który mam jeszcze do zrobienia, trzydzieści pięć metrów i, i glamping, który chcę kupić od mojego brata. Mój brat kupił glamping, ale ja go nie chcę, więc powiedziałem sobie, że go od niego odkupię. I proszę sobie teraz wyobrazić, moi drodzy, taką sytuację, że za, za trzy lata, może za dwa, będę się starał to robić w dwa lata, jak mi się uda za trzy, to też będzie spoko. Więc wyobraźcie sobie pięknie położoną działkę na Kaszubach, przy jeziorze, wśród drzew, gdzie macie możliwość wynajmu pięć różnych obiektów, słuchajcie, tak jak wam powiedziałem, czyli tiny house, murowany, drewniany, glamping i domek na drzewie.
Ja to wszystko będę chciał robić po to, aby sobie zapewnić w przyszłości, ee, nie, aby zapewnić, aby zapewnić sobie w przyszłości dla siebie, dla swojej rodziny większe bezpieczeństwo finansowe, czyli takie przychody, które pozwolą mi już mniej pracować, a więcej zarabiać. Dzięki czemu będę mógł poświęcać więcej czasu dla swoich dzieci, dla rodziny, dla swojej żony. No i oczywiście, wiecie, podróżowanie to jest też moją pasją i tak naprawdę na tym chciałbym się skupić. No i pewnie rozwijaniem kolejnych projektów, które pewnie będę robił w przyszłości, jak mi wpadną do głowy. Więc moi drodzy, to jest sztos. Nie, nie ukrywam, że to jest to chyba, co podświadomie, słuchajcie, chciałem zrobić. I budując, słuchajcie, tego tiny house'a, którego miałem sprzedać, i budując teraz ten domek na drzewie, który też miałem sprzedać, i kupując ten domek modułowy, który też miałem sprzedać, i mur, teraz jestem w trakcie jeszcze budowy tego domku murowanego i tego glampingu, który też mój brat nie może sprzedać, to wszystko się złożyło teraz na taki, na taki motyw, że ja będę to realizował. Ja to oznajmiłem mojej żonie. U niej milczenie jest naprawdę pochwałą, <laughs> więc moja żona milcząc, nie odpowiadając mi nic na to pytanie, powiedziałem jej tak: Marta, zamierzam to zrobić w ciągu trzech lat. Będzie to pozwalało nam, przede wszystkim Tobie, kochana żono, abyś nie musiała już pracować na etacie. Chciałbym, aby te, ten projekt, który zrealizuję, pozwolił mojej żonie pracować mniej. Ja i tak będę pracował, bo kocham pracować, słuchajcie, kocham rozwijać się, ale wolę to robić w taki sposób, jaki mi odpowiada. Do tej pory to się udawało. Ciężką pracą musiałem i poświęceniem to robić, ale w przyszłości nie zamierzam tak ciężko pracować, bo jak wiecie, mam czterdzieści lat, mając lat pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt, nie będzie to chyba możliwe z typowo fizjologicznego czy fizycznego stanu, jaki będę miał mój, mój, mój organizm. Więc oznajmiłem mojej żonie, słuchajcie, moi drodzy, że robię to dla niej i dla swoich dzieci. I ja to zrobię, słuchajcie, bo jeszcze nie ma rzeczy w moim życiu, której nie zrobiłem. Nie? Czyli wszystko, co sobie zaplanowałem, zrobiłem. I to jest fajne, słuchajcie, bo skutki tego są różne. Można powiedzieć, jest wiele przeszkód. Nie? W tych rzeczach, które ja robiłem w swoim życiu, jest mnóstwo naprawdę przeszkód, mnóstwo problemów, mnóstwo, ja bym to nazwał nie porażek, ale ciężkich lekcji, z których wyciągnąłem oczywiście wnioski. I teraz wy, będąc, realizując albo próbując robić jakieś swoje cele i marzenia, zastanówcie się, moi drodzy, czy jesteście na to gotowi. Wiecie co? Po pięciu razach, po dziesięciu razach to już się nie staje problemem, to się staje rutyną, dzięki której, może rutyną może to źle zabrzmi, ale takim czymś zwyczajnym, dzięki któremu, słuchajcie, to już was nie boli. Jak, opada, jak opadacie, jak, przepraszam, jak upadacie na kolana, one już was tak naprawdę nie bolą, bo jesteście do tego przyzwyczajeni, macie to tak jakby już y, mentalnie i fizycznie opanowane, nie? Czyli was już nic nie zaskoczy. I o ile niektóre rzeczy mogą jeszcze mnie zaskoczyć, y, o tyle ja wiem o tym, że ze wszystkimi rzeczami sobie poradzę, bo skąd to wiem, moi drodzy? No bo mając już lat czterdzieści, przeży... no myślę, że przeżyłem pół życia swojego obecnie, to jestem już na tyle mm, mocnym, świadomym e, zawodnikiem, jeśli chodzi o życie. E, Dużo rzeczy doświadczyłem, że wiem, że sobie poradzę chyba z każdym problemem.
A wiecie, było różnie, nie? Już nie powiem, nie, nie mówię o samej śmierci, o chorobach, o braku pracy, o braku pieniędzy, o ile jeszcze tych problemów było mnóstwo, związanych nie tylko nawet z materialnymi rzeczami, to też typowo na przykład takimi relacjami z ludźmi. O tyle dla mnie teraz to nie problem, słuchajcie. I muszę Wam powiedzieć, że jeśli nabędziecie tych doświadczeń za młodu, będąc w wieku dwudziestu lat, dwudziestu pięciu, trzydziestu, to mając później lat czterdzieści, tak jak ja, będziecie jeszcze bardziej, lepiej przygotowani niż ja. I tego Wam życzę tak naprawdę. Wiecie dlaczego? Bo, bo dlaczego nie? Słuchajcie, dlaczego miałbym tego nie życzyć Wam, żebyście po prostu realizowali i robili swoje rzeczy i żeby Wam się udawało. Ja jestem bardzo zadowolony z sytuacji, z życia, kiedy widzę, że niektórym ludziom, których doceniam, którzy, których wiem, że, że są dobrzy, że są uczciwi, to ja się cieszę ich szczęściem. Sprawia mi to przyjemność i tak jak zawsze, słuchajcie, jestem przekonany o tym, że większość ludzi, mam nadzieję, oglądających ten odcinek ma takie same podejście, a jeśli nie ma, to myślę, że trzeba, należy je zmienić po to właśnie, abyśmy byli bardziej zdrowi, uśmiechnięci, radośni, abyśmy cieszyli się z tego każdego dnia, słuchajcie, na tym ziemskim padole, czy na tym ziemskim życiu, które prowadzimy, aby nam to sprawiało przyjemność. I nawet, słuchajcie, jeśli ktoś stwierdzi, że naszym celem, twoim celem, moim celem jest, są same pieniądze, one nie są potrzebne. Znaczy one nie są konieczne, one są potrzebne tylko po to, abyśmy mogli zapewnić swoje standardy życia, jakich, jakich oczekujemy. Nie? Wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Ja też to zauważyłem u siebie, słuchajcie. Im więcej posiadam, im więcej mam, tym więcej, tak na ludzki rozum, e, można jeszcze oczekiwać i chcieć w przyszłości więcej. Ale słuchajcie, trzeba znać też swój umiar, trzeba mieć trochę pokory. Ja się nauczyłem w swoim życiu, słuchajcie, że pokora, umiejętność słuchania, umiejętność rozmowy z ludźmi, empatii, słuchajcie, to, to są takie cechy, których można się nawet nauczyć, jeśli ktoś ich nie posiada. I o tyle to są cenne w życiu naszym takim codziennym, ale też w życiu zawodowym, słuchajcie, bo ja w tej chwili nie mam wrogów, tak mi się wydaje przynajmniej. Czyli nie, nie, nie wpadłem, w mojej głowie teraz nie pojawia się słowo wróg, bo nie mam takich chyba osób, które mogłyby być dla mnie wrogiem, ale jak ktoś jest taką osobą, to ja po prostu się odcinam od takiego środowiska i po prostu to zostawiam. Więc słuchajcie, wracając do tego mojego projektu, który Wam będę na pewno relacjonował w przyszłości, będę Wam pokazywał sukcesywnie każdą kolejną, każdy kolejny etap, każdy kolejny cel, który osiągnę, to myślę, że w jakiś sposób mogę w ten sposób kogoś z Was zainspirować do tego, żeby też robił swoje. I jeśli to jest to możliwe, jeśli się to wydarzy, bardzo bym prosił Was, abyście to po prostu napisali, dlatego że to jeszcze bardziej mnie wzmacnia co do samego przekazu tego kanału oraz do tego, że to jest dla mnie najlepszą taką jakby oceną, najlepszą ceną, jaką mogę dostać za to, że dzielę się tym, mając na uwadze, że jest dużo hejterów, dużo tych świńskich głów, które piszą jakieś bzdety, ale trudno, no tacy są ludzie, więc z tym musimy się też pogodzić. Tyle, moi drodzy. Także pamiętajcie o tym, żeby wspierać, budować i iść do przodu. Wszystkiego dobrego. Moi drodzy, teraz Wam przedstawię koncepcję, którą sobie wymyśliłem i wchodzimy teraz do tego tiny house'a. Jak będzie rozprowadzona instalacja, jak będzie urządzone prawdopodobnie ten tiny house, jak będziemy go realizować, jeśli chodzi o nasze wykonanie. Więc moi drodzy, wchodzimy oczywiście po schodkach. I teraz tak, tu naszym, moim pomysłem jest mieć taką narożną sofę. Rozumiecie? Tu będzie pod tą antresolą stał, wisiał, przepraszam, telewizor, tu może jakieś szafki, więc ta sofa będzie taka narożna. Tu jest metr czterdzieści, tu jest dwa dwadzieścia, więc możecie sobie wyobrazić w taki sposób, że tu się będzie siedziało. Obracam kamerę, słuchajcie, tu będą, tu będzie wejście. Postawiłem celowo drabinę, abyście sobie wyobrazili w ten sposób, że tu będzie wejście i z tej strony będzie szło na jedną antresolę wejście, a tu na drugą stronę antresola wejście. Oczywiście to będą takie, słuchajcie, schody i te schody będą miały, pod schodami będą szafki. I teraz tak, tutaj słuchajcie, podzielimy to na połowę. Tu będzie łazienka, a tu będzie kuchnia. Więc tutaj narysowałem, słuchajcie, od tego miejsca tutaj, tak jak widzicie, widzicie tą kreskę, to jest osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt centymetrów, zobaczymy jeszcze, jaki będzie brodzik. Tu będzie stała toaleta, tu będzie umywalka, a tu będzie prysznic, słuchajcie, prawda? Więc e, później tu, słuchajcie, mamy ścianę działową dzielącą część łazienki od części kuchennej. Tu będzie zabudowana cała taka do góry aż szafa, w której będzie lodówka, mikrofala. Później będzie część robocza blatu, czterdzieści centymetrów szeroki. Tu w narożniku będzie zlewozmywak do części kuchennej. Tu znowu będzie blat u góry, na dole będzie zmywarka. Tu znowu będzie część blatu yy, roboczego i tu będzie płyta indukcyjna. Dlaczego płyta indukcyjna, słuchajcie? No chyba samo się nasuwa, ponieważ tu jest okno, więc fajnie będzie, nawet nie mając okapu, bo chyba nie będziemy tu montować, że płyta indukcyjna będzie właśnie tutaj przy oknie, aby te wszystkie rzeczy mogły tam się, że tak powiem, wydobywać na zewnątrz. Pozostała część dwadzieścia centymetrów blatu roboczego i potem już stolik składany z trzema krzesełkami albo z czterema, jeszcze zobaczymy. U góry, słuchajcie, dwie antresole, jedna i druga. No i tyle. Jeśli chodzi o samą koncepcję, to jest bardzo prosta. Musi być część wypoczynkowa, rekreacyjna, która pozwoli nam wypocząć. Tu będą schody, przypuszczalnie zrobimy tak te schody, aby jeszcze można było sobie na nich usiąść, jak będzie więcej osób. Tu będzie, słuchajcie, właśnie ta część jadalna, czyli ten stół, tam kuchnia i po tej stronie będzie łazienka, czyli toaleta, prysznic i umywalka. Tyle. Kończę, słuchajcie, jest godzina trzynasta trzydzieści, minęło cztery godziny, wracam do swojej pracy. Pokażę Wam zaraz, jak wygląda mój mikrodomek, gdzie już zacząłem instalować część kuchenną. Zrobiłem też, że tak powiem, miejsce do siedzenia z funkcją spania. Sam zaprojektowałem, sam wymyśliłem, więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Wyobraźcie sobie ten domek, który ma dwa takie świecące w nocy dwie lampy z markizą wysuwaną i z dużym tarasem, który jest zlokalizowany wśród drzew, w koronach drzew, gdzieś tam u góry kilka albo kilkanaście metrów. Więc wchodzimy do niego, moi drodzy. Więc słuchajcie, na wprost jest okno, jest to taki stolik, słuchajcie, z takimi, tak jak widać, półkami, który będzie przesuwny. Tutaj, gdzie jest ta czarna płyta, on tu będzie wsuwany, będzie można, że tak powiem, sobie siedzieć, pić kawę, jeść. W tej chwili jest straszny bałagan, ale możecie sobie wyobrazić, że tu jest taka podkowa, prawda, która będzie pełniła za dnia funkcję siedziska, a podczas nocy, nocy będzie wykorzystana jako spanie, czyli ta płyta będzie wkładana, tak jak widać teraz, na to będą położone te dwa materace, które są u góry. Ta szafka, słuchajcie, będzie wisiała centralnie nad tym oknem. Tu mamy jedną szafkę zawieszoną osiemdziesiątkę, tu mamy, słuchajcie, czterdziestkę, będzie na tej samej wysokości to tamta szafka, żeby to jakoś wyglądało. Tu mamy taki, taką kuchnię, słuchajcie, jest blat roboczy. Tu mamy zlewozmywak. Ja go specjalnie przykryłem, bo będę jeszcze robił tutaj, słuchajcie, baterię. Ale po to, żeby powiększyć sobie blat roboczy, wymyśliłem sobie, że ten zlewozmywak mikro, mały zlewozmywak będzie po prostu zakrywany podczas na przykład gotowania, przygotowywania i tak dalej. Tu po lewej stronie, słuchajcie, mamy taką małą toaletę, tak naprawdę, która będzie pełniła funkcję też prysznica, czyli prysznic i brodzik, i prysznic i toaleta. U góry jest taka mała antresola. W tej chwili są dwa materace, ale one będą, ten materac będzie cien, cienki taki i ta moja córka będzie spała. Tu prawdopodobnie druga córka. No i tu jeszcze dwie osoby tak naprawdę. Więc koncepcja tego mikrodomku jest dosyć mała, ale jest według mnie bardzo funkcjonalne. Ten stół, stół, tak jak powiedziałem, będzie przesuwany tutaj, żebyśmy mogli sobie jeść podczas dnia. Słuchajcie, przeznaczenie tego domku, tego mikrodomku będzie dla dwóch osób, albo dwa plus jeden, albo dwa plus dwa. Bo tak naprawdę całe życie, które będzie się toczyło podczas wakacji, będzie się toczyło na zewnątrz. Dlatego tutaj chciałbym zlokalizować dwa takie tarasy piętrowe. Jeden będzie tutaj na tym, na tym poziomie, jak jest domek, a drugi będzie poniżej, taki troszeczkę większy. Wyobraźcie sobie, że ten domek będzie właśnie wśród koron drzew, czyli będzie na jakiejś wysokości kilku ładnych metrów, gdzie będzie zarąbisty widok na jeziorko, na przestrzeń, na tą zieleń, na naturę. No tak to sobie wyobraziłem. Nie, nie chciałem robić większego tego domku też kiedyś, słuchajcie, bo on miał być wcześniej houseboatem też, żeby on był właśnie taki mały, lekki, funkcjonalny i żeby łatwo go było transportować, tak? Czyli będę musiał go zawieźć, słuchajcie, ponad sto kilometrów na Kaszuby i tyle. Więc to będzie drugi po Tiny House'ie domek, który będzie już praktycznie skończony, z którego będziecie mogli, będziemy mogli, czyli ja będę mógł korzystać. Kolejny domek, który będę robił, to przypuszczalnie chyba glamping, bo zrobię go szybciej, bo tam jest trochę mniej roboty. A tam, gdzie mamy ten murowany domek, to będzie chyba ostatni, bo tam będę chciał włożyć najwięcej siebie i najwięcej kasy i najwięcej czasu, bo to będzie czerwona cegła na zewnątrz, taras ładny będzie, w środku muszę zrobić pięknie, bo to już będzie na, na całe życie, dla moich, dla mojej rodziny, dla mnie i dla moich córek w przyszłości. No i ostatni domek, który będę robił, to będzie ten modułowy, który kupiłem od firmy Woodcore House.
Miałem go montować w tym roku, jednak mi się to nie udało i będę go montował na pewno w następnym roku, bo chciałbym się skupić najpierw na dokończeniu tarasu na Tiny House'ie, tego domku na drzewie, potem będzie glamping i tak dalej. Więc tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o realizację mojego projektu pod tytułem Invest Forest. Fajna nazwa właśnie, Invest Forest, tak go nazwałem, tą swoją firmę, zmienię jej nazwę, więc tam właśnie będę inwestował swoje, e, swój czas i swoje pieniądze. Forest, słuchajcie, z angielskiego to jest las, więc inwestowanie w las. E, no tak się złożyło, że wszedłem dosyć mocno w te lasy. Mam już taki, tak wiecie, parę działek, które sprzedaję albo nie sprzedaję, w zależności od tego, jak zawieje wiatr, bo nie mam ciśnienia, ale jak ktoś będzie chciał, to kupi. Tyle. Kończę powoli. Widzimy się wkrótce. Do następnego razu. Trzymajcie się. Więc tej, więc z tej dyskusji z Benedyktem wyciągnąłem kilka wniosków, bardzo istotnych z mojego punktu widzenia, które Wam teraz przedstawię. Po pierwsze, jeśli chciałbyś pracować mniej albo chciałbyś osiągnąć więcej, musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, które z Twoich dotychczasowych działań, czyli rzeczy, które wykonujesz codziennie, są istotne, a które są mniej istotne. I te mniej istotne możesz po prostu całkowicie odrzucić albo je jakoś się przemoderować, zmienić. I wtedy dopiero zaczniesz robić rzeczy, które lubisz robić i które pozwolą Ci wzrastać tak naprawdę. Więc ja sobie postanowiłem, słuchajcie, przepraszam, że będę pracował cztery godziny w ciągu dnia dla swojej firmy, a pozostałe cztery godziny będę pracował dla siebie samego. Dlatego, że e, dzięki temu będę mógł rozwijać firmę w dużym stopniu i swoje, swoje ja, swoją markę, swoją firmę, inną firmę, którą prowadzę. E, więc tak to właśnie w tej chwili wygląda. Ale wracając do meritum tego odcinka, to chodzi też o to właśnie, aby skorzystać z wiedzy ludzi, od których możemy się czegoś nauczyć. Więc ja te szkolenie, które niedługo się zaczyna, czyli praktyka N L P, na które Was po raz trzeci albo któryś z rzędu zapraszam, pozwoli Wam też odkryć potencjał siebie samego. Benedykt mi zadał pytanie, co musiałbym zrobić, aby pracować mniej, więcej czasu poświęcać rodzinie, zarabiać więcej. Więc ja sobie zadałem takie pytanie i doszedłem do wniosku, że to, co chcę zrobić, pozwoli mi to osiągnąć. Nie w ciągu roku. Zakładam dwa lata, maksymalnie trzy, czyli będę miał, słuchajcie, pięć obiektów turystycznych, które będę chciał w przyszłości wynajmować po to, aby zarobić sobie w tych miesiącach od maja do września pieniądze, a poprzez następne miesiące już po prostu troszeczkę mniej pracować. Może podróżować z rodziną, bo zawsze mi się marzyło podróżowanie. I o ile będę się starał to robić, słuchajcie, bez kredytów, co może być trochę trudne, to, to na pewno będę robił wszystko, aby konsekwentnie, jak do tej pory, słuchajcie, robić te właśnie te budowy, które prowadzę. Nie? Więc mam ambitny plan, aby to wszystko zrobić. I teraz słuchajcie, czy to jest duży projekt?
Tak, może być dla niektórych duży, dla mnie jest on możliwy, czyli rzeczywisty prawie, no nie prawie, praktyczny, który jestem w stanie zrobić. Więc ja, słuchajcie, myślę, że ten projekt właśnie, że te pięć obiektów turystycznych, które będę wynajmował, w ogóle słuchajcie, nie spotkałem się jeszcze, żeby ktoś miał to w takim, w takiej koncepcji, że ma pięć różnych, naprawdę różnych, bo zobaczcie, no glamping, tiny house, domek na drzewie, domek murowany i domek drewniany, nie? To jest pięć różnych fajnych, ciekawych obiektów. Jeśli fajnie sobie to zwizualizuję i potem będę to konsekwentnie, wiecie, realizował już w rzeczywistości, czyli wiecie, fajna infrastruktura, do tego mobilna sauna, <laughs> na pewno bania, jeszcze mnóstwo innych rzeczy, nawet wymyśliłem sobie taki mały mini park albo plac zabaw dla dzieci, to będę właśnie chciał, chciał to zrobić i na pewno Wam pokażę w perspektywie tych trzech lat, jak to wygląda. I na pewno Was też tam będę chciał zaprosić, żebyście byli też moimi klientami. I oprócz tego, słuchajcie, że będziecie mogli tam wypoczywać, będę starał się też e, spotykać. Jeśli ktoś z Was będzie sobie życzył, miał taką chęć, abym poświęcił mu trochę czasu, to o ile będzie to możliwe z mojej strony, to na pewno to się stanie. Zabieram się do pracy, jeszcze za chwilę Wam coś pewnie dopowiem. E, porobiłem otwory, słuchajcie, na wysokości trzydzieści centymetrów wszędzie, przez te, jak widać, żeby potem łatwiej mi było przeciągać. To samo też zrobię u góry, do tych pozostałych gniazdek. Musimy wyprowadzić instalację świetlną na kuchnię. Będą dwa punkty przypuszczalnie, plus L E D pod meblami. Jeśli tam będą jakieś szafki, bo tu prawdopodobnie będą jeszcze szafki, słuchajcie, u góry, żeby jak najwięcej pomieścić. Jedno światło będzie nad prysznicem, a drugie będzie nad toaletą, albo będzie jedno wspólne na środku, a tu będzie jeszcze nad umywalką, takie nad lustrem. U góry, słuchajcie, też będą światła, prawdopodobnie halogeny w części tej sypialnej. Tu na samej górze będzie chyba jeden taki tylko żyrandol, żyrandol. I tam też będzie, słuchajcie, właśnie będą punkty świetlne, gniazdka i halogeny. Tyle jeśli chodzi o samą koncepcję, słuchajcie. Przewody, których użyję, to będą przewody trzy razy półtora do instalacji świetlnej oraz do instalacji e, gniazdek to będzie trzy razy dwa i pół, chociaż dla takich mniejszego zasilania jak ładowarki do telefonu, słuchajcie, albo odkurzacz, albo cokolwiek innego, to będzie to przewód też trzy razy półtora i tyle. A do światła dam trzy razy jeden, czyli będą trzy przekroje przewodów, trzy razy jeden, trzy razy półtora i trzy razy dwa i pół. Bezpieczniki, słuchajcie, jakie użyję tutaj, to najprawdopodobniej będzie dwadzieścia pięć amperów na część kuchenną, piętnastkę dam na gniazdka i dziesiątkę dam na oświetlenie. De facto będzie tych wszystkich bezpieczników około sześciu. Osobno musi iść na łazienkę, osobno musi iść na kuchnię, na piekarnik i płytę. I drugi bezpiecznik na kuchnię, na gniazda. Trzeci bezpiecznik tu pójdzie na, czwarty bezpiecznik tu pójdzie na gniazda pozostałe, piąty na światło i może jeszcze tam zobaczymy, może jakąś jeszcze, na pewno użyjemy jakiejś różnicówki, abyśmy, żeby, aby nas prąd nie, nie, nie kopnął.
jak dojdzie do jakiegoś zwarcia. Oprócz tego instalacja wodna, słuchajcie, będzie prawdopodobnie w peksie robiona, bo chyba tak dla mnie będzie najprościej, chyba że zatrudnię jakiegoś hydraulika, który mi będzie zgrzewał te plastiki. Chociaż nie wiem, czy to jest dobre, bo to musi być trwałe, słuchajcie, bo jak już zamkniemy, słuchajcie, tą instalację głównie wodną i ona zacznie nam się psuć, czyli ciek, ciec, cieknąć, jak zacznie nam e, przeciekać, to wtedy możemy mieć problem, żeby to wszystko odtworzyć. Więc słuchajcie, tak to wygląda, jeśli o ten tiny house. Zobaczcie, on z zewnątrz naprawdę fajnie wygląda, bardzo ładna deska, grafitowe okna, w środku białe. Najprawdopodobniej będzie taki styl, słuchajcie, skandynawski, czy może norweski, taki bardziej siwy, szary z bielą. Nie będzie jakiś tam pastelowy, zielony czy tam inny kolor. Taki łagodny, stonowany, aby były dopasowane pod dzisiejsze teraz czasy.